Siemanko, z tej strony dziewiętnaście Kruszyna osiemdziesiąt trzy. Moi drodzy, jak widzicie przede mną dwie małe puszeczki kolekcjonera z edycji Road to UEFA Euro dwa tysiące szesnaście. Są to y, puszki z edycji nordyckiej, y, w sensie duńskiej, no ja to nazywam nordyckiej. Są, można tam trafić karty limitowane z, właśnie z tej edycji, czyli z edycji nordyckiej. Dzisiaj sobie otworzymy jedną puszeczkę, drugą puszeczkę sobie zostawimy na jutro, czyli na sobotę. Może sobie zaczniemy od prawej. Nożyczki sobie wezmę. Nie wiem, na to, no, że trafimy co, jakąś fajną nordycką kartę. Okej. Już prawie, prawie mam, czekajcie. Jest karta. No i co? Otwieramy. Jest! Ha! Ale mi się trafiło, zobaczcie. Mamy kartę limitowaną yy, Ola Toivonen ze Szwecji. Także mega, mega, mega. Polecam te puszeczki już teraz. Widzicie, że można trafić fajne, fajną kartę limitowaną. I mamy oczywiście yy, pięć saszetek. Zaraz je otworzymy, tylko zamkniemy puszeczkę. No. Może tak. Tak, tak będzie karta się, tak będzie karta stała. No i otworzymy sobie te pięć saszetek. Tu można oczywiście też trafić chyba karty duńskie. I mamy tak. Dżagoew, Rosja. Tak, y, mamy Duńczyka Kjaer. Pierwszego Duńczyka. Fajnie. Dragowicz, Austria. Mamy Game Changer. Nie, Defensive Rock, przepraszam. Duńczyka. Fajnie. Ager. No puszeczka fajna, fajna. Chyba sobie kupię jeszcze, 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 jeszcze z dwie. Mm, Puki. Finlandia. I Hamsik na koniec. Oczywiście z, ze Słowenii. Druga saszetka. I mamy tak. Portugalczyk Nani. Grek Samaris. Manuel Neuer, Niemcy. Karta y, Fans Favorit Chorwacja, czyli Dario Srna.
Mamy line-up y, reprezentacji Anglii. Ja mam już cały kompletny album, oprócz limitek oczywiście. Y, jak znajdę chwilę czasu, to Wam zaprezentuję ten album. Y, Cezar, Słowenia. Na koniec tej saszetki. Jedziemy z trzecią. No, puszka już jest mega, mega. Mamy reprezentanta Polski Sebastiana Mile, John O'Shea, Danny Welbeck, Anglia. Mamy yy, One, One to Watch yy, Grzegorz Krychowiak, reprezentant Polski. Fajnie. Herb, pierwszy herb w tym unboxingu to jest reprezentacja Turcji. I na koniec Nemanja Matic, Serbia. Ostatnie dwie saszetki. Jedziemy czwartą saszetką. Muszę sobie pochować, żeby wiatr nie zwiał. I mamy tak, Andrea Pirlo, Włochy, Mangala, Francja, Berezucki, Rosja. Tu mamy reprezentację Austrii i line-up oczywiście. Mamy Game Changer, nie, przepraszam, Goalstopper Joe Hart. To jest pierwszy. I na koniec Kozacik, Słoweńska Republika. I ostatnia saszetka dzisiejszego unboxingu. Trochę wiatr się ruszył. I tu mamy tak. Kolejny Duńczyk, Bieland, Dania, Austria, Almer, Cristiano Ronaldo, Portugalia. Mamy Rising Star i yy, William Carvalho, Portugalia. Isaksson, Szwecja. I na koniec mamy reprezentanta Rosji, Kombarowa. Także moi drodzy, otworzyliśmy sobie mini puszeczkę kolekcjonera. W niej pięć K, pięć saszetek. Mamy takie naręcze kart bazowych. No, burza chyba idzie, bo, bo słychać ten. Z kart specjalnych trafiliśmy kartę mm, Goalstopper Joe Hart. Kartę y, One to Watch Grzegorz Krychowiak. Dwa line-upy reprezentacji Austrii oraz reprezentacji Anglii.
Fans Favorite Dario Srna, Defensive Rock Daniel Agger, Dania, Rising Star William Carvalho i y, herb Turcji. Trafiliśmy też oczywiście dwie karty z Duńczykami. Jest to Bjelland, Dania oraz Kjaer. I najlepsze to jest ta limitka, limitka Toivonen ze Szwecji. Także ja Wam dziękuję. I tak jak mówiłem, zapraszam na drugą puszeczkę jutro, czyli w sobotę. Jeżeli filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę, bo jak wiecie, to motywuje do dalszej, lepszej pracy. No i co, słyszymy się już w następnym filmiku, może jeszcze dzisiaj. Także trzymajcie się, hej!